Moi drodzy, miło mi was dzisiaj gościć. Przed nami trzeci dzień, trzecia noc w sumie we FNAFie trzecim. Moi drodzy, powiem szczerze, zaczynamy grę od razu, ponieważ jestem niesamowicie ciekawy, co się wydarzy, ponieważ ta gra jest tak fabularnie opakowana, że naprawdę jestem w szoku. Moi drodzy, zostawcie łapkę, jak chcecie codziennie FNAFa, zostawiajcie suba, jak jeszcze tego nie robicie.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper lock.
A my słuchamy Phone Guya.
Please, while you're wearing a suit, please try to maneuver.
Ja pierdzielę, nie słyszę nic!
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Nie, nie, moi widzowie, nie mogę się skupić, nie mogę, nie mogę, bo czuję ciary. Ciężko mi się skupić, jak jestem zestresowany.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronic animatronics and is always off camera. As always, remember to smile for the face.
Wszystko jest on kamera. Jezu, wideo error naprawdę od razu. Kurde, moi drodzy, no strasznie się nie sfokusowałem na tym, co on mówi, przez co gówno zrozumiałem, ale chcia... zapomniałem powiedzieć, że wczoraj jak wyskoczył mi jumpscare tego Springtrapa, który już tu k***a jest. To co, już mój koniec to jest? Mogę go dać tutaj jeszcze. O nie, bo tutaj jest... O nie! On mi wyskoczy już, coś czuję, nie? Czy nie? On mnie widzi już, on mnie widzi już. Chciałem powiedzieć, że mam grę na fulla, ponieważ wczorajszy jumpscare był mało straszny. Jeszcze jest ventilation error, nie? Wszystko przyszedł mi, przyszedł mi. Czy on poszedł? Myślałem, że mi wszedł do... O ja pierdzielę, dobra, czekajcie. O kurwa! Dobra, powiem tak. Mam dziś grę na fullu. Dalej uważam, że ta gra i że te jakby jumpscary, przynajmniej tego Springtrapa, nie są ani trochę straszne. Straszne są za to dźwięki w tej grze, dźwięki w tej grze są przejebane. Dobra, o co chodzi? Jeszcze raz. Nagrywam to przed wypuszczeniem pierwszego odcinka. To jest odcinek drugi, który nagrywam od razu po nagraniu pierwszego. I generalnie taktyka, wydaje mi się, powinna być taka, że powinniśmy znaleźć tego ziutka na samym początku. Czy on jest tutaj? Czy on jest w tym miejscu? Wątpię. Nie wiem, dajmy tutaj na przykład. Sprawdźmy go na jakichś wentach różnych i tak dalej. Przyblokujmy może tego wenta jakoś tak losowo, bo nie wiem, gdzie on się respi, kurde. Więc wolę na początku tego przyblokować. W wentach go nie ma, tutaj jest. No nie ma, nie ma, nie ma go nigdzie, nie widzę go. Chyba że on faktycznie jest tutaj. Nie tutaj, tylko tutaj. Chyba że to jest on tutaj. Ale no nie widzę go, nie? Totalnie go nie widzę. Te dźwięki, ja pierdzielę, jeszcze error jakiś. Kurwa! Co to było? Czemu ja żyję? Czy to był Foxy? O co chodzi? Ty, czy jeszcze raz? Co ja... Co to jest? Czekaj, jeszcze raz i jeszcze raz. Ja się muszę... Mój łeb, mój łeb, jeszcze raz, czekajcie. Chcecie mi powiedzieć, że są inne animatroniki w tej grze, ale one jakby nie zabijają, to czemu skaczą ci na mordę? O co chodzi? I dlaczego jakby... Gdzie ten ziutek się pojawia? To mnie ciekawi. Jak go znaleźć na początku? No bo patrzcie, skoro wszystko działa, tutaj go nie ma, tutaj go nie widzę, tutaj też go nie widzę, tutaj też go nie ma, tu jest.
Tutaj jest, jest dalej. I dobra, i stoję do momentu, aż mogę stać, po prostu, dopóki go widzę. Gram to audio tutaj, jest w porządku. O, i nagle zniknął. Ty, no nie widzę go tutaj totalnie. Dobra, gramy tą kamerę w tym miejscu, no bo wiem, że jest obok, nie? Czyli po prostu jeżeli go zobaczę, to w momencie jak on zniknie, może powinienem grać ten dźwięk. No bo mamy się bać tylko tego ziutka, nie? Nikogo więcej w sumie. O, wszędzie errory, zajebiście. Re- Reboot all klikam. Ja pierdzielę. Powiem tak, mam wrażenie, że jak ogarnę mechaniki wszystkie i plus minus to, jak się zachowuje ten Springtrap, to ta gra będzie banalnie prosta. Nie wiem, dlaczego odnoszę takie wrażenie. Tylko że aktualny problem jest dziedziny takiej, że tego ziutka tu nie ma. Ja nie wiem, gdzie on jest. Nie widzę go w żadnym wencie, nie widzę go na żadnej kamerze. Za chwilę mi się znowu wyłączy, jakiś reboot będzie trzeba do roboty. No zagram to audio ponownie tutaj, bo nie wiem, gdzie jest ten ziutek. Tu go nie ma. Tu go nie ma. Tu też go nie ma. Ewentualnie może po prostu ja go nie widzę. No tutaj totalnie nic nie ma, nie? W tych wentach. No chyba, że to... Nie, no wątpię, to jest raczej jakby ekspozycja, co nie? No tutaj go nie widzę. Wideo error jest. O kurwa. O kurwa, on tam idzie. On do mnie idzie, on do mnie idzie, on do mnie już idzie, on do mnie już idzie. I jak ja mam się przed tym obronić? Słyszałem... Kurwa mać, oleję to, oleję to. Słyszałem wenta, czy on jest może w jakimś wencie? Nie ma go w żadnym wencie, ja pier... Nie wiem, gdzie on jest. Dam tutaj. O, ale jest źle. To jest trzecia noc, imagine. On tu już jest, on tu już jest, ja już jestem martwy. Okej, chyba jeszcze wentylacja, A F K, znaczy error. No może mi się przestraszy, jakbym się spodziewał, nie? Ty, no dobra, na full głośności te, ten jumpscare może być jakoś straszny, ale to tylko w momencie, jak się go nie spodziewasz raczej. Nie no, Springtrap, come on, musisz mieć jakieś straszniejsze jumpscary. No nie wierzę, że zrobili jednego animatronika z takim strasznie nie strasznym jumpscarem. To by było aż dziwne. Kurde! One more time! Gdzie jest ten ziut? Zablokuję to. Dalej go nie widzę. Dalej go nie widzę. Dalej go nie widzę. Tutaj coś widzę, ale nie wiem co to. Tutaj nie ma nic. Tutaj też nie. Tu też nie. Ty czaisz, no go tu nie ma. On po prostu nie istnieje.
Video error. Coś czuję, że gdzieś popełniam błędy. Ciekawe, ile minuta tutaj trwa, znaczy godzina jedna trwa tutaj minut. Też możecie widzowie dać znać w komentarzach. Kurde, jest straszny stres, co nie? No bo ja widzę jakby... No tutaj ich nie ma.
Hi.
Może tutaj? No tu jest tylko Freddy, nie? Je, to jest on? Ty, tutaj stoi! Patrzcie, tak, on tutaj jest! Czy ja jestem po prostu ślepy?
Hello.
Zagram hello, ventilation error. No ale w momencie, kiedy jakby go widzę cały czas, bo to jest on, nie?
Hello.
Audio error, dobra, error wszystkiego, możemy, mamy czas, mamy czas, reboot all, reboot all. Może jak się alarm pojawia, to też on jakby zaczyna się bardziej aktywować. Tak też może być. Kurde, no na trzeci odcinek trzeba koniecznie ogarnąć mechaniki, żeby nie odwalać pepegi wam za długo. Zniknął mi stąd. Tu go nie ma, tutaj też go nie widzę. Jezu, te, te kamery tak denerwują. Dobra, gościa tu ewidentnie jest tutaj dalej, jest dalej w tym miejscu. Już go nie ma. Tutaj? Nie widzę go w tym miejscu, nigdzie. Tutaj też nie. Tutaj też nie.
Hello.
Dam tutaj. On równie dobrze może być w tej kamerze. Co to jest? Kurwa! Co to było w ogóle? Nie gasi mi światło, proszę! Dobra, żartowałem z tymi jumpscarami, no faktycznie. Springtrap nie ma ciężkiego jumpscare'a, a to, ale to dalej mnie nie zabija jakby, to skakuje, ale nie zabija. To jest bez sensu. Czyli co, może jakby, skoro one jakby zabijają, ale ich tam nie ma, czekajcie, muszę go zlokalizować od razu.
Hi.
Tutaj dam dźwięk może. Może w wentach gdzieś będzie, bo go jeszcze w wentach w tej grze nie widziałem. Tutaj nic. Tutaj też nic. Chciałem powiedzieć, że może skoro jumpscary mi wyskakują, ale nie zabijają, to może to są jakieś właśnie halucynacje? Nic nie widzę. Totalnie nic nie widzę, nie? Tu go nie ma.
Hello.
Tu go nie ma. Tutaj nie wiem. Tutaj też go nie widzę. Go trzeba wypatrywać, kurde. Wideo error, no to żeś niezły mi error. Jeszcze najgorszy możliwy. Szybko, szybko, szybko. Czwarta jem już. Jest jakaś szansa na przejście tego. Ale ciężka noc, ja nie mogę. Nie, on idzie do mnie.
Hello.
Nie! Nie! Kamery naprawiam! Kurwa, mi to już przyjdzie! Co to jest? Koniec mój, nie? Po tym. Ale jeszcze wentylacja error, ja pierdolę. Koniec. Ale zjebałem. Dojdzie do mnie. I jump. Jednak nie?
Ty go tu nigdzie nie ma. Idź tutaj, ziutku, idź tutaj. Ty jest piąta A M, czy ja mogę jakby... Dam jeszcze raz, cam dwa tutaj, zaświecę. Dalej go nie widzę jakby. Boję się, że on może już być u mnie i może mnie zabić, nie? Ale jest szansa, że jeżeli nie wywali mi nic na kamerach i nie wywalę kamer do piątej, to przeżyję! Albo wywali mi audio, które będzie tak głośne, że nie jestem w stanie własnych myśli usłyszeć, co się dzieje. Zatkaj ten ryj już tam, Boże. Nie widzę go w żadnym wencie. Tutaj nic. Jest wideo error. Czyli go chyba nie ma nigdzie obok, to jest plus. Actually. Piąta A M, no jest szansa. Teraz mi nie wyskoczy. Na kamerze dwa zagram jeszcze raz. Jest! Uff, udało się, powiem szczerze, udało mi się to. Nie będę ukrywał, że udało mi się to totalnie losowo, w momencie, kiedy średnio dalej kumam mechanikę. Moi drodzy, najprawdopodobniej w pierwszym odcinku już pisaliście, ale tutaj też możecie napisać jeszcze, jak działa dokładnie ten Springtrap. Do, i co, ja mam znowu followować? Spróbujmy inne pokoje obczaić teraz. No bo nie chcę też, żeby Chica umierała. Znaczy, dobra, to już post factum, nie? No, no już... No, Chica nigdy nie żyła, by the way, no ale wiecie, o co chodzi. Kurde, ale cieszę się, że udało się tą trzecią noc przejść. Jakby na czuję, ale się udało. Miejmy nadzieję, że... No, miejmy nadzieję, że w tym FNAFie nie będzie nocy, gdzie będę stakował. W sensie, nie ukrywam, że dla mnie najlepszy FNAF to taki, gdzie przychodzę go w cztery godziny, jestem szczęśliwy. Okej, miałeś prawo, to idę tutaj. trzy dziewięć pięć dwa cztery osiem. Czy to coś znaczy? Ale to jest fake przecież, nie? On mnie zabije tutaj. W... <gasps> Mój pokój. To chyba nie jest dwójka w takim razie. To oj, to jest trójka. Tak, no bo w dwójce pokój jakby był inny. Był taki, że był ten. I co, i ten chuj mnie znowu zabije? Tutaj jakieś kapcie same latają, nic więcej, ale strasznie z tym dźwiękiem. Ej, dobra, widzowie, jest full głośność, to jednak był zły pomysł w tym FNAFie chyba. No i co, i tak naprawdę zrobiliśmy tylko kółko, ja dalej zginę. I ten purple mnie zabije. Idę w dół, spierdala, idę w dół, idę w dół, wypierdala, idę w dół. Ja nie mogę iść w dół, ta gierka się nie skończy, że ja nie zginę, tak? Ale bez sens, ty purple ch**u. Williamie, jakkolwiek ci tam było. A żeby ci się... No dobra, czyli wiemy, że Purple Guy to jebany chuj. Życzę mu jak najgorzej. Moi drodzy, ja wam pięknie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Ten będzie najprawdopodobniej troszeczkę krótszy, ponieważ udało się to przejść w miarę szybko. Nie chcę tej czwartej nocy zaczynać, ponieważ wiem, że tutaj najprawdopodobniej się zesram, tym bardziej na full głośności w momencie, kiedy nie wiem, co się dzieje. Dlatego prośba do was, żebyście pisali mi mechaniki, co plus minus jak się zachowuje, jak, jak działać na tego Springtrapa, ewentualnie może jak ja mam go zauważać, bo chyba z tym mam największy problem. Będę wdzięczny, moi drodzy, pięknie wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że lajkujecie, subskrybujecie, a jak nie, to to zróbcie. A póki co, widzimy się jutro, trzymajcie się, na.